Hej, tyle na klawiaturę wydałem? Naprawdę? Ale dlaczego? No właśnie o tym będzie ten film. Obejrzyj do końca, a gwarantuję ci, że coś cię tutaj zainteresuje i coś z tego filmu ciekawego wyniesiesz. Zacznę od tego, jak to wszystko się zaczęło. Kiedyś zobaczyłem film na YouTubie i przez kiedyś mam na myśli około rok lub dwa temu. Był on z miniaturką, na której była bardzo ładnie wyglądająca według mnie klawiatura, która wyglądała na coś, co rzeczywiście chciałbym mieć. Nie miałem zamiaru akurat tej klawiatury nigdy kupować i tak dalej, nie wiedziałem, o co z tym chodzi. Kliknąłem w ten film, coś tam sobie obejrzałem, popatrzyłem, gościu gadał do mnie jakieś dziwne rzeczy w tym filmie, nie wiedziałem, co tam się dzieje. Później YouTube polecał mi coraz więcej i więcej tego typu filmów, więc od czasu do czasu sobie taki obejrzałem, przez co taki efekt kuli śniegowej, chyba tak to się nazywa, się rozpędzał i coraz więcej takich filmów było we mnie wrzucanych na moją stronę główną i w inne rekomendowane miejsca. Następnie zacząłem czytać trochę na ten temat na Reddicie. Tam znalazłem bardzo dużo ładnych zdjęć klawiatur, filmów o nich i też sound testów, tego, jak fajnie brzmią. No ale po co to wszystko? Po co takie drogie klawiatury kupować? Co to komu daje? Jaki to ma sens? Więc sytuacja wygląda tak. Kupując klawiaturę, która jest rzeczywiście droższa, mówimy na to custom generalnie, ta nazwa może być troszeczkę myląca. Generalnie chodzi o to, że kupujecie sobie wszystkie części oddzielnie, coś tam modyfikujecie, smarujecie, składacie i macie. I wychodzi to około 10 razy drożej niż jakaś normalna klawiatura, a są takie, co w ogóle już kosztują więcej niż bardzo high-endowy komputer. Jaki to ma sens? I czym to się różni? Sytuacja wygląda tak. Jeżeli wybierzecie sobie konkretne części, powiedzmy, że przełączniki, bo to jest taka najbardziej popularna i znajoma przez was część klawiatury. Przełączniki dostępne w normalnych klawiaturach to są Gaterony, Cherry MX, Kailh, Outemu. I nie są to przełączniki niczym się wyróżniające, one są po prostu przeciętne, robione na masową skalę, żeby były. I tak jakiś, powiedzmy, Maciuś bez obrazy dla Maciusia nie zauważy różnicy między takim przełącznikiem, a teoretycznie lepszym, na który wyda firma jakaś produkująca go więcej. Więc przy customowych klawiaturach możemy sobie wybrać, jakie chcemy przełączniki od firm, o których większość z was nawet nie słyszała. Czyli na przykład Durock, Novel Keys, dużo jest tych firm, totalnie. Poza tym duża bardzo kustomizacja w tym wszystkim, są duże możliwości kustomizacji. Możecie sobie wybrać, jak chcecie, żeby to wszystko wyglądało. I nie mówię tutaj tylko o keycapach, czyli tych nakładkach kolorowych, które też w gotowych klawiaturach i takich tanich zestawach keycapów są średniej jakości i bazują na podświetleniu. Przy droższych klawiaturach w większości podświetlenia w ogóle nie ma, bo ludzie z hobby, ja również uważamy, że wygląda to całkiem tanio jak zabawki z jakiegoś bazarku podświetlane. Moja klawiatura nie ma żadnych ledzików, nigdzie ani z dołu, ani z boku, ani z tyłu i mam tylko keycapy, które się wyróżniają kolorystycznie. Przy okazji mam zamiar je zmienić jeszcze, ale o keycapach będzie później. Następnie możemy wymienić sobie case'a. Case'a, czyli całą obudowę klawiatury. To, co zazwyczaj jest plastikowe, teraz może stać się aluminiowe lub nawet z mosiądzu. To są materiały znacznie bardziej premium w porównaniu do plastiku. Dla większości osób może się to wydać naprawdę głupie, ale to ma znaczenie. Jak chodzi o to, ile klawiatura waży, o sam feeling tego w dłoni, o jakość wykonania, o to, że po prostu to nie plastik, no co aluminium albo jakiś inny ciężki metal, no to nie plastik rzeczywiście. Więc płacimy za materiał i za samą obróbkę materiału. Przejdźmy dalej.
Mamy możliwość wykorzystania PCB, czyli elektronicznego elementu z hotswapem, czyli możemy sobie wyjąć przełącznik bez lutowania. Ale to nie wszystko. Do tego w case'ach customowych klawiatur mechanicznych macie coś takiego jak systemy montowania, czy tam style montażu. O co tu chodzi? Cały PCB i plate jest w jakiś sposób zamontowany do reszty case'a. W większości klawiatur jest to tray mount, w tych tanich macie kilka podpórek na samym spodzie case'a, które tak sobie trzymają i jest to przykręcone. Powoduje to dźwięk, który się zmienia znacznie w zależności od klawisza i odstępu od właśnie tej podpórki i pisanie na tym jest nie takie przyjemne, bo macie podpórki, które powodują, że pisanie na tym jest znacznie twardsze, a nie takie fajne, miękkie. W customowych klawiaturach, jeżeli zapłacicie więcej, ale niekoniecznie, macie coś takiego jak na przykład top mount, to jest bardzo standardowy styl montażu i on nie ma już podpórek na środku, tylko mocuje się kilkoma punktami na samych rogach, przez co na środku nic was nie podpiera i można sobie fajnie powyginać klawiaturę. Nie wyginajcie klawiatury. Chodziło mi bardziej o wciśnięcie klawiszy mocniej, wtedy widać, jak to się wygina i przez co się przyjemnie pisze, przynajmniej w mojej opinii. Są ludzie, którzy tego nie lubią. Dalej mamy na przykład gasket mounta, który opiera się na montażu również na brzegach, tylko że nie ma tam twardych punktów montażowych w większości, tylko jest jakiś materiał, który umożliwia na jego kompresję, czyli ściśnięcie tak właściwie, przez co jeszcze bardziej się klawiatura wygina, a do tego brzmi to inaczej, jest trochę cichsza, ale to bardzo zależy od klawiatury. I co to wszystko daje? W jakim celu? Po co to komu? Po pierwsze, pisanie na tym, tak jak wspomniałem, na tych lepszych klawiaturach jest przyjemniejsze. Pisze się fajniej, bo jak macie przesmarowane przełączniki, to one mają gładszą pracę. Niektóre przełączniki mają więcej otarć w środku, a niektóre same z siebie po prostu przyjemniej, gładziej idą, płynniej można powiedzieć. Ludzie łączą części różnych przełączników, żeby uzyskać jeszcze ciekawsze efekty. To akurat kosztuje, bo musicie zapłacić za ileś przełączników, żeby zrobić jeden. Planuję to zrobić. Więcej informacji na ten temat dowiecie się na moim serwerze Discord, który macie w opisie. Możecie tam wpaść, pogadać i tak dalej. Ale wracając do klawiatury. Jeśli sam sobie składam klawiaturę, ja mam wpływ na efekt końcowy. I to mi się bardzo podoba. Okej, ale dlaczego pomyślałem, że to może być coś dla mnie? Dlaczego pomyślałem, że warto byłoby w coś takiego się pobawić? Generalnie klawiatura jest i będzie jeszcze bardziej moim głównym narzędziem pracy. Uczę się aktualnie programowania, no a myszką programować... No nie, no chyba że klawiaturę ekranową, <laughs> ale to raczej byłoby wysoce nieefektywne i nierekomendowane. Do tego robię content na YouTube'a, czyli piszę scenariusze, w montażu dużo też klawiatury się używa. Jak wam odpisuję coś na Discordzie albo na komentarze, też używam klawiatury. Jak gram w grę, też używam klawiatury. Jak właśnie w przyszłości będę jakieś programy pisał, to też będę używał klawiatury. Więc to jest moje główne i zdecydowanie można powiedzieć ważniejsze narzędzie niż myszka. Chciałem, żeby to było coś po prostu takiego, wiecie, sztos. Jak NoFi coś robi, to to jest sztos po prostu. No i właśnie z tym poleciała trochę cena do góry. Wiecie co, jak czegoś się używa tak dużo, to myślę, że warto wydać trochę więcej, jak to ma być rzeczywiście na lata. Jakby coś mi się tutaj popsuło, to mogę to wymienić szybko, a nie kupować totalnie nową klawiaturę. Jest takie przysłowie.
Co tanie, to drogie. Tutaj mam nadzieję, że też się to będzie odnosiło do tego, bo jakość wykonania takich klawiatur to jest po prostu cudo. Wszystkie części są idealnie spasowane, nie ma tutaj miejsca na żadne ślady po maszynach, po produkcji, na nic takiego. Ale co konkretnie kupiłem? Na co wydałem tyle kasy? Moja baza to była klawiatura, czyli w sumie zestaw DIY Mode 65. Pokazuję wam się to teraz na ekranie. Taki fajny konfigurator mają. Jaką konfigurację ja wziąłem? Top case, czyli generalnie to, co jest naokoło, wziąłem w kolorze maroon, co by na polski przekładało się jakiś żołędziowy, bordowy, coś takiego. Coś pomiędzy czerwonym a brązowym generalnie. Nie było jakoś wyjątkowo super bardzo jasnego czerwonego, a ten kolor właśnie będzie pasował z innymi keycapami z GMK Samurai, jakby ktoś wiedział, o co tu chodzi. Jest to aluminium anodyzowane. Tył, czyli tą część, która jest tutaj na magnesach mocowana, wziąłem z mosiądzu. To już nie jest aluminium, tylko mosiądz. Jest to złoty kolor, bardzo ładny i również mi będzie pasował do GMK Samurai. GMK Samurai to są generalnie takie keycapy, robi je bardzo duża niemiecka firma, może nie jest ona duża, ale bardzo wysokiej jakości, najwyższej jakości robi keycapy. Najlepsze z najlepszych, ale są one drogie. Mają wszystko idealne i literki, wszystko, po prostu to jest cudo. Sobie je kupię. Wyglądają one właśnie w ten sposób, jak widzicie na ekranie. Co do tego tyłu magnetycznego, dopłata za mosiądz w porównaniu do aluminium to było chyba $30, nie tak dużo chyba. Dół, czyli większość masy klawiatury stanowi mosiężny dół, który również wygląda tak jak ten tył, który wam pokazywałem, ale to była dopłata już względem aluminium $105 i do tego wszystkiego VAT się jeszcze dolicza i wysyłka się zwiększa i w ogóle, no ale to już inna kwestia. Mosiężny dół w porównaniu do tego aluminiowego waży tonę, tonę totalnie. Jak ja podnoszę tą klawiaturę i próbuję zdjęcie zrobić, trzymając ją przez dłużej niż 20 sekund, to ręka mnie boli. Serio, dosłownie. Byście musieli po prostu wziąć to do ręki i zobaczyć, o czym mówię, bo przez filmik na YouTubie może być ciężko wam to skumać. Plate'a wybrałem POM, czyli polioxymetylene, to jest, nie wiem, czy tak się po polsku mówi, ale okej, to jest rozwinięcie skrótu, to jest plastik akurat. Dało się wybrać tej mosiężnego, aluminiowego, FR4. FR4 to nie jest plastik ani metal, to jest materiał, z którego wykonana jest na przykład wasza płyta główna. Były różne materiały. Ja wziąłem POM, czyli teoretycznie plastik. Z jakiego powodu? Ponieważ to wpływa na po pierwsze odczucie spisania, że jest miększej przy miękrzejszych materiałach, a to był najmiękczejszy, jaki się dało. Na dźwięk to wpływa, ja wolę dźwięk miękczejszych plate'ów. Jest on taki niższy, taki wiecie, głębszy można powiedzieć. Sound testy będą później, więc spokojnie, doczekacie się. Przełączniki, jakie aktualnie mam, to Durock L5 albo 7, nieważne jakie to jest L. To są liniowe przełączniki od Durocka. Sprężynki nasmarowałem Krytoxem 105 Oil, Krytox 25205G0 na resztę przełącznika. Mam zamiar zmienić przełączniki albo na Lavendersy. Lavendersy to też są przełączniki tej firmy, tylko że są one wykonane, cały housing jest z nylonu wykonany. Keycapy. Keycapów mam dużo, może lepiej wam pokażę. Okej, już się tutaj mam. Pierwsze, które kupiłem, To były puddingi. Puddingów wam totalnie nie polecam kupować. Pomagają one teoretycznie z oświetleniem LED, ładniej rozprowadzają przez tą dolną białą warstwę, ale są one bardzo cienkie, niskiej jakości. Legendy, czyli literki na nich są bardzo niewyraźne. Nie kupujcie ich. Oddam je koledze. Mu to wystarczy. Ja generalnie się czepiam takich szczegółów. Kolejne, które kupiłem, to były Mistel PBT. Bardzo zwykłe, takie defaultowe, czarne i białe literki. Mogą one wyglądać jak takie defaultowe z klawiatury taniej. Zapłaciłem za nie coś koło 300, 200 coś, 270, 300, jakoś tak. Na Amazonie zamówiłem, bo mają swój sklep. To jest double shot, więc widzicie dwa różne kolory plastiku. Wysokiej całkiem jakości. Sobie, jak chodzi o grubość, to jest 1,2 mm, 1,3, coś takiego. Bardzo fajne keycapy. Kolejne, które mam, dostałem dzięki uprzejmości firmy Echo. Podarowali mi oni trzy zestawy keycapów. Linki do nich wszystkich macie w opisie. Przychodzą one w takim pudełku. To zależy od keycapów, które wybierzecie. Ja mam takie, takie oraz jeszcze mam białe z japońskimi literkami, które wyglądają w ten sposób. Chcecie te szare. One są akurat w profilu cherry, czyli coś, co jest praktycznie profil. O co chodzi z profilem? Kształt keycapów. To jest coś, co generalnie możecie znać z defaultowych takich klawiatur stokowych, aczkolwiek defaultowe takie klawiatury mają profil OM, który jest prawie tym sam co Cherry, tylko że trochę wyższe są, te są trochę niższe. Wygląda opakowanie w ten sposób, to jest plastikowe, fajne, takie porządne pudełko. I w środku macie keycapy, o tako wyglądające. Tutaj jest taka fajna warstwa, taka pianka, żeby one się nie popsuły. I właśnie w ten sposób to wygląda. Akurat właśnie te keycapy od Echo w profilu Cherry, nie wiem, czy inne w profilu Cherry od nich też tak mają, ale tekstura tutaj jest bardzo wyraźna. Bym powiedział, że bardzo, bardzo wyraźna tekstura klawiszy samych. Mam jeszcze od nich inne keycapy, które również wam pokażę. W sumie wszystkie, które mam wam pokażę, bo czemu by nie? Co będziemy oszczędzać na kontencie. Wszystkie generalnie przychodzą z takim keycap pullerem, to jest do wyciągania przełączników i takie coś z takim drutem jest dużo lepsze od takich plastikowych. Mam takie plastikowe chyba 3 albo 4 gdzieś. Nie używajcie tych plastikowych, jeżeli możecie, bo one niszczą wam keycapy, rysują je od boków. Więc to jest bardzo fajne, że przychodzi w każdym zestawie. Ja już mam takie 3, ze względu na to, że mam 3 zestawy keycapów. Już wam pokazuję kolejny. Załóżmy, że chcecie zobaczyć ten biały. On ma zwykłe literki i japońskie, to jest alfabet hiragana chyba. O ile się nie mylę, przychodzą one w takim pudełku białym. To też jest plastik. Porządnie wykonane, nie marudzić, proszę mi tutaj. Okej, tutaj gdzieś zgubiłem chyba <laughs> tu warstwę pianki, ale spoko. Okej, tak o wyglądają.
Tutaj to jest profil ASA, czyli profil chyba, który tylko Akko używa, żadna inna firma nie ma praw do niego. Nie wiem, nie widziałem żadnych innych keycapów w tym profilu. Mogę wam pokazać teraz na ekranie, jak one wyglądają. Wszędzie przychodzą w takim keycap pullerem, jak mówiłem, i wszędzie jest w tym samym chyba kolorze. Tutaj tekstura jest bardziej gładka. Trzecie keycapy, które mam, również przyszły w takim ładnym opakowaniu, tak jak ich wszystkie keycapy. I też są w profilu ASA. Tak o wyglądają. Na klawiaturze je zaraz zobaczycie, bo jeszcze klawiatury wam chyba nie pokazywałem całej. W czerwonym pudełku, no i tutaj już większości klawiszy nie ma, są tylko jakieś do innych dziwnych layoutów, więc tego wam nie będę pokazywał. Idę włożyć to wszystko z powrotem do szafy, gdzie trzymam rzeczy klawiaturowe i zaraz się widzimy z powrotem. Ale w ogóle bałagan zrobiłem, mam wszystko ładnie w szafie ułożone, mam całą półkę na rzeczy od klawiatur, bo jest tego dużo, no ale tak się stało, że wszystko się rozwaliło i trzeba będzie znowu to ładnie ułożyć. Zrobię to po skończeniu nagrywania. Użyłem teraz keycapów tych czerwonych. Są one całkiem tanie jak na to, co oferują. Myślę, że cena jest bardzo adekwatna do ich jakości. To jest materiał PBT, chyba w ich wszystkich keycapach i to jest też double shot, czyli wam się nie zetrą. Może was interesować to, ile dokładnie za to dałem. Szczerze, nie wiem, ile była warta cała ta klawiatura, tak co do złotówki, nie patrzyłem dokładnie, nie liczyłem, robiłem tam jakieś obliczenia na oko, ale powyżej 3000 na pewno. Mówiłem wam, że mam zamiar zrobić coś z moimi przełącznikami w przyszłości. Ta przyszłość będzie całkiem niedaleka, mam nadzieję. I co mam zamiar z nimi zrobić? Zmienić sprężynki na trochę cięższe i takie, które są wolne, co znaczy, że sprężynki są wolne. Są one generalnie dłuższe niż inne, przez co są cięższe na samej górze, a na samym dole mają taką samą siłę wymaganą do przyciśnięcia, jak inne z tą wartością, które są na przykład krótsze. Tylko kwestia jest taka, że dłuższe, wolne sprężynki wolniej przyspieszają z swoją wagą wymaganą do przesunięcia każdego milimetra dalej, więc są twardsze już na samej górze, gdzie krótsze sprężynki jeszcze muszą się trochę rozkręcić. Efekt końcowy wygląda tak, jak teraz widzicie. Zostawiam was jeszcze z typing testem. Zobaczcie, jak to przecudownie brzmi. Możecie dać mi w komentarzu znać. Na ekranie macie jeszcze dwa kolejne bardzo ciekawe filmy, które na pewno was zainteresują.